Cyfrowe ewolucje firm.
Co mają ze sobą komputer, smartfon, nowoczesny robot sprzątający, kamera monitoringu miejskiego albo na przykład samochód autonomiczny? Z pozoru są to tak naprawdę zupełnie różne urządzenia, ale łączy je jedna cecha. Wszystkie są elementem tak zwanego internetu rzeczy, czyli Internet of Things albo w skrócie IoT. Ale internet rzeczy to fundament nowoczesnych, inteligentnych miast zwanych Smart Cities albo inteligentnych domów, czyli Smart Homes, a także nowoczesnych, inteligentnych fabryk. IoT pozwoli także na realizację wieloletniego marzenia ludzkości, czyli autonomicznego transportu. Internet rzeczy to temat dzisiejszego odcinka podcastu, a o tym internecie rzeczy będę dzisiaj rozmawiał z ekspertem, czyli Marcinem Sikorskim, specjalistą od Smart Rzeczy i autorem internetowego magazynu smartrzeczy.pl. Cześć Marcin.
Witaj, miło mi.
Marcin, wytłumaczmy może, na czym dokładnie polega to pojęcie internet rzeczy. Ja trochę je tak sprecyzowałem na początku, ale opowiedzmy dokładnie tak, żeby nasi słuchacze i widzowie mogli zobrazować sobie, czym ten internet rzeczy jest.
Jasne. Wydaje mi się, że najprostsza taka definicja, którą trochę ukułem, brzmi 4Z. Złącz, zbierz, zanalizuj i zmień. I teraz nieważne, jakie urządzenie przyjdzie ci do głowy, czy to będzie pralka, czy to będzie właśnie sensor jakiś w fabryce, czy cokolwiek innego. Jeżeli złączysz to do jakiejś sieci, najpewniej Wi-Fi, następnie ono zbiera jakieś dane. Mogą to być dane fizyczne albo chemiczne, nie wiem, waga, prędkość, szybkość, jasność. Następnie Z jak zanalizuj, że ten system musi przeanalizować te suche dane i wysunąć jakieś wnioski, a następnie zmień, żeby zmienić twoją rzeczywistość poprzez akcję, reakcję albo danie ci jakiejś informacji zwrotnej, no to to już będzie produkt internetu rzeczy. I teraz nieważne, co my umieścimy w tym katalogu, o czym tutaj będziemy rozmawiać, jeżeli to jest złącz, zbierz, zanalizuj i zmień, najpewniej będzie to produkt internetu rzeczy.
Ile dzisiaj mamy urządzeń internetu rzeczy i ile będzie ich w przyszłości? Jak szybko w ogóle będzie przybywać liczba tych urządzeń?
Wiesz co, mówimy o skali miliardów, tak? I co statystyki, czy co różne raporty, to inne wyznaczniki są. Niektórzy mówią, że mamy 15 miliardów, że zmierzamy do 30 miliardów, ale w najbliższych latach, w przeciągu 5 czy nawet 10 lat może ich być 40 czy nawet 50 miliardów. Ja wiem, że skala wydaje się duża, ale jak spróbujemy sobie to zobrazować, to okaże się, że skala ma swoje uzasadnienie. W takiej fabryce, w której potrzebujesz konkretną ilość urządzeń, to tak naprawdę tych urządzeń w jednym pomieszczeniu może być kilkanaście, czy nawet kilkadziesiąt, czy na upartego nawet kilkaset. I teraz jeśli takich pomieszczeń, które tutaj mamy, przemnożymy, ile taka fabryka ma, albo taki biurowiec, albo po prostu ktokolwiek, kto musi korzystać dla swojej produkcji w swoim otoczeniu z urządzeń smart, to okaże się, że ich naprawdę potrzebujesz dużo. Więc ta skala spuchnie i okaże się, że jest w pełni uzasadniona, tak?
Ja nawet oprócz tych fabryk wyobrażam sobie te inteligentne miasta. Czyli miasto, na którym mamy każdy kosz na śmieci, bo na każdym przystanku autobusowym mamy kosz na śmieci, ten kosz na śmieci mógłby mieć taki sensor.
Oczywiście. Mhm. Mhm.
Każde światło na skrzyżowaniu mogłoby mieć sensor. Każda latarnia uliczna mogłaby mieć też sensor i też mogła być kontrolowana również.
Nawet nie mogła, tylko do tego zmierzamy.
Do tego zmierzamy, tak? Mhm.
Jeżeli chcemy lepiej rozumieć nasze otoczenie, przede wszystkim no, miasta nagle nie zmienisz w przeciągu jednego dnia, dlatego że nie wiem, 100 tysięcy mieszkańców ci przybyło. Więc musisz lepiej organizować zasoby, które posiadasz. I do tego nam służy właśnie internet rzeczy, żeby lepiej je zorganizować, lepiej je rozumieć. No i właśnie, jeżeli będziesz nawet na zwykłe latarnie, które chcesz w automatyczny sposób, żeby działały, no to ile masz takich latarni w Warszawie? A teraz ile takich latarni jest w całej Polsce? Już, skala nam rośnie.
Miejsca parkingowe.
Mnóstwo.
Nawet w Piasecznie, żeby nie szukać daleko, miejsca parkingowe już są wyposażone właśnie w sensory i raportują liczbę wolnych miejsc parkingowych, bo też rozpoznają zaparkowany samochód.
No i masz informację zwrotną dla użytkownika, tak?
Tak.
Pozwala mu to lepiej zrozumieć, co się dzieje w jego otoczeniu, jest to podpięte, bada i analizuje cały czas, a taki raport powiedzmy raz na miesiąc może być wysłany gdzieś tam do centrum czy do jakiegoś konkretnego urzędnika i on wtedy może sprawdzić, gdzie na przykład jest zbyt mało takich miejsc albo z czego one mogą wynikać, tak? Mnóstwo, mnóstwo zastosowań, które praktycznie twoja wyobraźnia tylko cię ogranicza, bo technologię już mamy, żeby ją spiąć i w tę stronę należy tak naprawdę iść.
A w jaki sposób łączą się ze sobą te urządzenia? Bo mówi się o tym, że one się łączą i przewodowo, i bezprzewodowo, ale to, co chyba powinniśmy podkreślić, że niekoniecznie one muszą się łączyć z internetem, mimo że mają internet w nazwie.
Mhm. Mhm.
Więc jakie standardy wykorzystują i kiedy właśnie ten internet jest potrzebny, a kiedy można przesyłać jakimiś wewnętrznymi sieciami informacje?
Znaczy, wszystko rozbija się o to, w jakim miejscu czy w jakim otoczeniu jesteś. Jeżeli mamy jakąś taką fabrykę, która jest taką skrzynką Faradaya, że nic do niej nie wchodzi, nic z niej nie wychodzi, tak? Bo tam są jakieś metalowe osprzęty i po prostu grube ścianki, dlatego żeby zabezpieczyć otoczenie przed tym, co się w środku dzieje, no to siłą rzeczy ciężko by było o to, żeby na przykład Wi-Fi z zewnątrz mogło się przebić przez takie ścianki. Dlatego internet rzeczy jest na tyle elastyczny, że właściwie każde protokoły, jakie istnieją, czy jakie wytworzyliśmy, jesteśmy w stanie pod nie podpiąć. Tak? Mówimy tutaj zarówno o Wi-Fi, o Bluetoothie, Threadach, Zigbee, tego jest po prostu dużo i tak naprawdę każdy z nich ma pewne zalety i pewne wady, od kwestii bezpieczeństwa, obsługi ilości takich urządzeń, popularności przede wszystkim, aż po to, pod jakie konkretne zapotrzebowanie, czy jaki konkretny case chcesz użyć. I to niejako definiuje, tak? W zależności od tego, co ty będziesz chciał z tym zrobić, to po prostu wybór masz dość szeroki.
W przypadku takich fabryk ja wyobrażam sobie, że nawet można stosować łączność 5G, ale taką wewnętrzną, czyli takie sieci kampusowe 5G, czyli nie trzeba mieć takiej publicznej sieci, no bo jeżeli mamy roboty na hali w fabryce, to te roboty nie muszą się komunikować nigdzie z internetem, one muszą tylko się komunikować wewnętrznie z jakimś systemem centralnym, który nimi zarządza, czyli możemy postawić taką sieć kampusową wewnątrz budynku i ta sieć kampusowa będzie obsługiwała wszystkie urządzenia, wszystkie te czujniki, czy urządzenia internetu rzeczy w takiej fabryce.
Mhm. Niemniej jakieś połączenie masz, tak? Bo to połączenie musi być, bo te dane muszą w jakiś sposób spłynąć i o tym trzeba pamiętać.
Tak, tak.
I to jest najistotniejsze.
Ale porozmawiamy w takim razie o roli 5G.
Mhm.
w internecie rzeczy? Bo tutaj bardzo często właśnie o 5G mówi się, że jest to standard, który jest bardzo szybki, ale to, co jest bardzo istotnym elementem 5G, jest niezwykła gęstość sieci. Czyli właśnie co umożliwia właśnie dokładnie 5G w implementacji tych urządzeń internetu rzeczy.
No, 5G od samego początku powstało z zamysłem tego, że będziesz miał otoczenie, w którym będą produkty internetu rzeczy, tak? Już zauważono, że nasililiśmy rynek, tak? Nasyciliśmy go, jeżeli chodzi o telefony komórkowe, które mamy, jest dostatecznie nasycony. Wprowadzamy teraz produkty internetu rzeczy, których będą miliardy, jak to obsłużyć? Więc 5G skupił się tak naprawdę na trzech typach urządzeń z obszarów IoT. Te, które są ultra wydajne, na przykład, które co generację twój smartfon staje się coraz mądrzejszy, masz coraz więcej feature'ów, tak? Tablety, coraz więcej tego się dzieje. Więc to jest jeden zakres urządzeń i tam masz, powiedzmy, trudne do przesłania pliki, bo oglądasz jakieś wideo, bo grasz w coś, generalnie zasobożerne bardzo jest. Drugie typy urządzeń to są te, których jest dużo na jakimś określonym odcinku, ale wysyłają proste dane. Niech będą te parkometry. No, na konkretnym metrze kwadratowym możesz mieć dziesiątki takich urządzeń.
Mhm.
No i trzeci typ to te, które muszą być i ultra wydajne i muszą cały czas być połączone, na przykład autonomiczne pojazdy albo osprzęt medyczny. No nie możesz sobie pozwolić na to, żeby na 5 minut zniknął on z radaru i dane nie były przesyłane. Więc 5G tak powstawało i z takim zamysłem, żeby te trzy rodziny, czy te trzy typy produktów obsłużyć. No i tak naprawdę już nie wchodząc w technikalia, ale samo 5G pozwala tak przygotować łącze, żeby nie zabrakło dla żadnego z tych urządzeń, które będziesz miał w danym miejscu, no bo zakładamy, jedziesz autonomicznym pojazdem, jeden typ, obok jest twój parkometr, drugi typ i trzeci masz jakiegoś smartfona. Wszystkie te urządzenia muszą działać, tak? No i druga kwestia, jak to zrobić, żeby te zasoby, które są dostępne, udostępniać dalej, czyli żebyś nagle, nie wiem, jesteś w dzielnicy pierwszej, jedziesz do dzielnicy drugiej, no i nie chcesz mieć sytuacji, że nagle, no nie wiadomo, co z tymi danymi zrobić. One ci przestają działać albo znikają. Więc 5G bardzo w tym obszarze pomaga, tak?
Można powiedzieć, że nawet jest takim katalizatorem rozwoju internetu rzeczy tak naprawdę.
No tak, i każda kolejna generacja i to, co już teraz się mówi, co będzie w 6G, że jeszcze bardziej wydajny, jeszcze szybsze, jeszcze lepsze, tego trendu już nie zatrzymamy.
Czyli...
On będzie się tylko rozwijać. A jeśli do tego dołożymy to, co się dzieje ostatnio, że VR i AR na przykład, czyli te okulary rozwijające rzeczywistość, też wchodzą i popularyzują się, inne technologie, o których też moglibyśmy mówić, no potrzebujemy dobrego, stabilnego, silnego łącza i 5G jest taką trochę autostradą, która pozwala różnym pojazdom jechać i dojechać do celu.
Mhm. A porozmawiajmy na temat inteligentnych miast. My już trochę ten temat poruszyliśmy, czyli tych smart cities. Mówiliśmy o parkomatach, mówiliśmy o koszach na śmieci. Jak może wyglądać takie miasto przyszłości, właśnie bardzo bogate w urządzenia internetu rzeczy?
Wiesz co, jeśli chcielibyśmy zobaczyć, to możemy zwrócić naszą uwagę na Estonię, która jest malutkim państewkiem, ale ona wprowadza właśnie takie rozwiązania, jest jednym z najlepiej cyfrowo rozwiniętych miejsc w Europie najbliższym tu nam. No ale generalnie wszystko, tak jak wspomniałeś, co mierzy jakieś dane, czego jest dużo, tak? Czyli lampy niech będą, parkingi, śmieci, czy nawet analiza ścieków, analiza zużycia prądu, analiza danych, które chcielibyśmy, żeby lepiej trafiały do nas, lepiej zorientować się, co się dzieje w naszym otoczeniu. Analiza ruchu drogowego, gdzie na przykład w którym momencie należy coś zrobić, bo się blokują drogi. Więc praktycznie to jest wyświetlany slogan, ale dane to złoto XXI wieku i wszystko, co może nam sprawić, że te dane lepiej będziemy zbierać, lepiej organizować, lepiej rozumieć przede wszystkim, no to już nam świetnie pomoże żyć. No a internet rzeczy jest właśnie takim rozwiązaniem. Pomożemy w dużej skali to zrobić. W małej konkretny biurowiec, mapy na przykład dotyczące tego, jak pracownicy gdzieś się przemieszczają, czy nawet obsługa urządzeń, które mamy. Masz jakieś wózki widłowe, które są niebezpieczne, tworzysz sobie strefę, dzięki której wiesz, że pracownik będzie ostrzeżony w porę. Czy nawet próba pomocy takiemu pracownikowi, że jesteś w miejscu, do którego nie da się łatwo dostać, jest głośno, komuś coś się stanie, to jak użyć internetu rzeczy, żeby mieć informację zwrotną, że coś się wydarzyło. Da się to zrobić, tak? Da się to spiąć i nie trzeba tak naprawdę dużych nakładów czasowych czy wiedzy, żeby coś takiego zbudować, a masz gwarancję, że wiem teraz, co się dzieje, albo lepiej zabezpieczam swoich pracowników.
To jak tak się zastanawiam, to ta liczba możliwości, które daje IoT, tak naprawdę jest nieograniczona.
Tak, no tylko cię twoja wyobraźnia ogranicza, a wszystko inne jesteśmy w stanie obsłużyć i już obsłużyć, mówię to z perspektywy dowodów, że ktoś to zrobił, mamy jakiś standard, mamy certyfikację, mamy konkretne case'y, liczby, a nie zastanowimy się, jak to zrobić na przyszłość.
Takim podzbiorem internetu rzeczy jest Industrial IoT, czyli IoT. Czym się różni ten Industrial IoT od normalnego IoT?
Tak w dużym skrócie jakością tego, co kupujesz. No, technicznie rzecz biorąc, IoT sam sobie możesz zbudować i jeśli tylko kupisz sobie na przykład Arduino, Raspberry Pi, jakiś czujnik, podepniesz to i bum, jest już w powietrzu. I ja muszę mieć świadomość, że technicznie rzecz biorąc mogę natknąć się na twój produkt, który zbiera jakieś dane, wysyła, coś z nimi robi. I IoT jest o tyle w komfortowej sytuacji, że w dużym skrócie mamy na to standaryzację, mamy na to certyfikację, za tym stoją duzi gracze, którzy gwarantują, że te czujniki, urządzenia, to będzie działać, to będzie bezpieczne i przede wszystkim płacisz za to, że to będzie bezpieczne i wiesz, co się potem z tymi danymi dzieje, a nie, że zrobił to jakiś przysłowiowy pan X, który ci po prostu sprzedaje. No i cała reszta rzeczy to się opiera o to, że masz wsparcie w tym zakresie, że to rozwijamy dalej, że nie zostawimy cię w przypadku, kiedy coś przestanie działać, że jeśli będziesz chciał podpiąć nowe maszyny, to jesteśmy w stanie ci dopisać jakiś kod i tak dalej. Więc ten IoT gwarantuje ci tak naprawdę dojrzałą wersję internetu rzeczy, jeśli tak to możemy nazwać, zorientowaną właśnie na biznes i to, co biznes przede wszystkim robi i produkuje.
Czy to jest kwestia tak naprawdę bezpieczeństwa danych, stabilności?
I szybkości i niezawodności, tak, w przypadku tych urządzeń, bo te urządzenia takie zwykłe IoT, zwykłe, tak mówiąc, czyli urządzenia takie, z którymi mamy na co dzień do czynienia, taki, nie wiem, smartwatch na przykład.
Szybkości i jakości.
Taki smartwatch, czyli się zawiesi, no to nic się nie stanie. Natomiast jeżeli karetka będzie raportowała jakieś sygnały na temat stanu zdrowia pacjenta i w pewnym momencie ta łączność zostanie utracona, bo urządzenie zawiedzie, no to pacjent może nam umrzeć. Czyli to jest ten kluczowy czynnik, który odróżnia IIoT od IoT normalnego.
No dokładnie. Płacisz relatywnie, czy odrobinę więcej, ale wiesz, kto za tym stoi, wiesz, kto się pod tym podpisał, wiesz, za co płacisz, wiesz, gdzie są dane, wiesz, że to jest bezpieczne, jesteś w stanie zadać konkretne pytanie, uzyskać konkretną odpowiedź i mnóstwo, mnóstwo takich korzyści jeszcze można by wymieniać.
Mhm. IoT często też jest wymieniane jako element tak zwanego przemysłu 4.0, czyli te fabryki przyszłości. Czy to oznacza, że jeżeli ja mam fabrykę, w której mam tego robota sterowanego przez komputer i on jest jakoś połączony, czy przewodowo, bo jeszcze urządzenia IoT mogą być też łączone przewodowo, niekoniecznie bezprzewodowo. Czyli mamy tego robota, mamy jakąś taśmę sterowaną. Czy już mogę wtedy powiedzieć, że to jest fabryka przemysłu 4.0, czy są jeszcze jakieś elementy, które są tutaj brakujące?
Wiesz co, to jest taki problem, który już od dawien dawna jest powtarzany, w którym momencie coś się zaczyna dziać, tak?
Mhm.
I w starożytnej Grecji był taki problem, że masz wóz, który zaczynasz rozbierać na czynniki pierwsze i po drugiej stronie odbudowywać ten wóz, dokładnie z tych samych elementów. W którym momencie ten pierwszy wóz przestaje być już wozem, że nie nazwiesz go, a w którym momencie ten drugi staje się wozem. I banalne pytanie, ale to samo masz tutaj. W którym momencie twoja fabryka już nie jest fabryką starego rodzaju, a staje się fabryką nowego rodzaju? Na ten przemysł 4.0, tę fabrykę przyszłości trzeba patrzeć z perspektywy wielu czynników i zarówno samych urządzeń, które trzeba kupić, wdrożyć, lepszego rozumienia danych, co się z nimi dzieje, jak są zabezpieczone, w jaki sposób w ogóle tymi danymi operuje, jak i samej mentalności pracowników, czy oni są dostosowani do tych nowych rozwiązań, czy chcą z nich korzystać, czy przede wszystkim rozumieją, po co one są nam potrzebne. Więc tak naprawdę internet rzeczy jest tylko takim jednym klockiem, który jest tutaj wpasowany w tę całą układankę i musimy na to wszystko patrzeć niestety z takiej makroperspektywy. I bez niego oczywiście ciężko jest ruszyć dalej, no bo dochodzisz do etapu, gdzie już fizycznie jako człowiek nie jesteś w stanie wszystkiego manualnie sprawdzać albo takiego wolumenu danych nie jesteś w stanie przetworzyć. Więc internet rzeczy musi ci w tym pomóc i do tego on został stworzony właśnie, po to on jest. A cała kolejna tak jakby fala zmian, że nagle dokupujesz coś, modyfikujesz, zastanawiasz się nad kolejnymi rozwiązaniami, no to powoduje, czy powodem tego wszystkiego są właśnie te czujniki i ten sławetny internet rzeczy.
My dotychczas rozmawialiśmy o internecie rzeczy jako takim elemencie inteligentnych miast, albo fabryk, albo biur, ale taki internet rzeczy możemy wykorzystać również na przykład w medycynie.
Jakie przykłady tutaj moglibyśmy podać wykorzystania IoT w medycynie?
Wiesz co, wszystkie czujniki, nawet najprostsze, które mają za zadanie, nawet takie holdery, które musisz nosić przez 2-3 dni, żeby zobaczyć jakiś tam twój rytm serca, no to teraz możesz mieć taki czujnik, który po prostu od razu wyśle ci taką informację do konkretnej aplikacji albo powiadomi konkretną jednostkę o tym, że na przykład coś niebezpiecznego się z tobą dzieje i że za chwilę możesz mieć zawał albo jakiś problem związany ze swoim zdrowiem. Wszelkie maści urządzenia, które kiedyś trzeba było przykładowo takie sztuczne serce po jakimś czasie no, wyciągnąć albo zaktualizować, nazwijmy to, jakkolwiek to dziwnie nie zabrzmi, teraz możesz z zewnątrz zaktualizować, tak? Okazuje się, że ty po 10 latach, odkąd nosisz takie sztuczne serce w sobie, no już jesteś starszy, inaczej to wszystko działa, więc tak na dobrą sprawę można zaktualizować trochę to oprogramowanie, żeby lepiej dopasowywało się do twoich tak jakby potrzeb. Nawet zwykłe zegarki, które ludzie noszą, które też mierzą, tak.
No właśnie te smartwatche, tak? Które też mierzą takie dane medyczne.
Rozwiązania konkretnych firm istnieją na rynku, które też zbierają te dane i nagle okazuje się, że wiesz, są w stanie wykryć, że coś nieprawidłowego.
Jakieś tam migotanie przedsionków na przykład, tak? Serca.
No, dokładnie.
Mhm.
A cała reszta rzeczy to takie hardkorowe, nazwijmy, rozwiązania medyczne, no to oczywiście, że są jakieś sztuczne żyły albo jakieś sztuczne, konkretne elementy, które w ciebie trzeba wstrzyknąć, nazwijmy to tak, ale nawet na zewnątrz, które masz, wszystko, co pomoże ci lepiej i szybciej zorganizować i zrozumieć dane dotyczące ciebie, to już będzie właśnie duża korzyść, bo efekt tej skali będzie. Już nie będzie tak, że lekarz ci pyta, jak się czułeś, proszę w kajeciku gdzieś zapisać, tylko masz konkretne dane z konkretnych okresów, które automatycznie system ci zbiera i po jakimś czasie tworzy ci raport, dzięki któremu lekarz może szybciej podjąć jakąś konkretną decyzję, tak? Więc liczby nie kłamią już wtedy.
A transport autonomiczny.
Transport autonomiczny też szeroki temat.
Też bardzo szeroki temat i taki budzi różne emocje.
To już tak naprawdę autonomiczne pojazdy z kilku rzeczy się składają i bardziej byśmy razem z nimi szli w stronę sztucznej inteligencji, bo to ona odpowiada za to, jak one jadą.
Skrajne.
Natomiast ja spróbuję się skupić na czujnikach i internecie rzeczy. Generalnie chodzi o to, że w takim autonomicznym pojeździe też masz dziesiątki różnych czujników, które mają konkretne zadanie. Jest jeden czujnik, który mierzy jakość na przykład podłoża, czy nie jest mokro. Jeden, który masz czujnik oświetlenia, jeden czujnik dystansu, żeby wiedzieć, tak, kamery i tak dalej.
No kamery wszystkie tam, które rejestrują obraz. Mhm.
Więc tego jest sporo. Natomiast w środku tych autonomicznych pojazdów masz logikę zaszytą właśnie za pomocą na przykład sztucznej inteligencji, która zbiera te wszystkie dane i potem wyświetla ci w postaci albo informacji na twoim kokpicie, że hej, powinieneś się zatrzymać, bo na przykład masz jakiś problem w samochodzie, albo może zaraz się pojawić problem, bo czujniki coś takiego wykazały, albo w drugą stronę zareagować, jeśli ty sam nie zareagujesz, że nagle ktoś ci wyskakuje na drogę i system przewidział trochę, albo jest o tych kilka sekund szybszy niż po prostu człowiek. Natomiast to jest suma wielu technologii zaszytych w tym pojeździe i AI, i właśnie tych kamer, i internetu rzeczy, i mnóstwa, mnóstwa innych no, technicznych cudów.
Opowiadamy o tym, że internet rzeczy tak naprawdę możemy zastosować dosłownie wszędzie, i medycyna, i fabryki, i inteligentne miasta, i inteligentne domy, ale z internetem rzeczy wiążą się też pewne zagrożenia. Jakie dokładnie?
No, główne zagrożenie to nieświadomość takiej, ja to nazywam cyfrowej higieny, że już ludzi przyzwyczaić do tego, żeby nie klikać w e-maile i załączniki i wiedzą, jak z komputerem się posługiwać. Tak samo z telefonem. Wiedzą, czego nie robić albo jakie połączenia odrzucić, bo to może być potencjalnie niebezpieczne. Natomiast internet rzeczy to jest takie trochę morze wszystkiego i masz dokładnie, i masz zwykłe jakieś, nazwijmy, smart żarówki proste, które też mogą się w to wpisać, ale masz ten autonomiczny pojazd, który technicznie rzecz biorąc też się składa z internetu rzeczy.
Tak, nie jesteśmy jeszcze przyzwyczajeni, tak, do tego internetu rzeczy chyba.
No i raz, że ludzi trochę to straszy, bo nie wiedzą, jak się do tego przygotować, a dwa, nie mają takiego nawet mentalnego przyzwyczajenia, że nie wszystko, co przekazuję, czy każdą dane, którą mogę przekazać do takiego urządzenia, powinienem. To, że masz zakres możliwości i chciałbyś z nich skorzystać, to jest jedno, ale dwa, czy powinieneś. No i na to tak naprawdę nakładają się wszystkie inne problemy, które też już przechodziliśmy z komputerem i z telefonem. Zmień swoje domyślne hasło, aktualizuj sprzęt, miej...
Zwłaszcza do kamer, tak? Jak mamy takie kamery monitoringu, które mamy czy w domach, czy w firmach i one bardzo często kiedyś miały domyślnie admin, admin i wystarczyło tylko poznać IP tej kamery, można było się zalogować do tej kamery i od razu podglądać każdego, co robił u siebie w domu czy w firmie.
Tak. No dokładnie. Dwuetapowa weryfikacja, no jest parę takich rzeczy, natomiast one znów, jak słyszysz, to jest to samo, co już znasz z komputera czy z telefonu, więc pytanie, skoro tam się nauczyłeś to robić, to co stoi na przeszkodzie, żebyś tak do tych technologii podchodził? I no, tutaj ciężko jest odpowiedzieć, czy jest tak, że po prostu jeszcze ludzie nie przyzwyczaili się, czy nie mają świadomości, jaki potencjał niebezpieczeństwa z tego wynika, czy jest tak, że po prostu wymaga to czasu i za jakiś czas, nazwijmy to, kolejne pokolenie już będzie wiedziało, jak posługiwać się, co robić, czego nie robić i będzie miało to jakby większą świadomość tego wszystkiego.
Myślę, że też powinniśmy do tych urządzeń internetu rzeczy podchodzić jak do takich małych komputerków, o które trzeba dbać. Trzeba dbać o aktualizację oprogramowania tego komputerka, ponieważ ten komputerek, myślę nawet o, nie wiem, drukarce, o tej kamerze IP, o nawet jakimś czujniku parkowania, jeżeli jest niedostatecznie zabezpieczony, jeżeli jakimś przestępcom uda się zalogować do tego urządzenia, to może to urządzenie wykorzystać jako botnet na przykład do ataku typu DDoS na infrastrukturę jakichś przedsiębiorstw. Czyli zbiera sobie, skoro tych urządzeń mamy teraz 15 miliardów, no to może sobie wziąć na przykład milion takich urządzeń i wykorzystać te milion urządzeń do tego, żeby przeprowadzić skoordynowany atak na bank jakiś albo jakąś instytucję rządową. Czyli my, myśląc o tych urządzeniach internetu rzeczy, powinniśmy pamiętać, żeby je regularnie aktualizować, żeby zmieniać ten login i hasło domyślny, które tam jest w tych urządzeniach i żeby rzeczywiście bardziej tak poważnie do tych urządzeń podchodzić, a nie tak po macoszemu, żeby ignorować, że ja dobrze, mam jakąś tam kamerkę i tyle.
Przede wszystkim myśleć o tym, że to jest urządzenie, które technicznie rzecz biorąc jest zawsze wyłączone, tak?
Mhm.
To nie jest jak z komputerem włącz, wyłącz, tylko ono zawsze czuwa, albo w większości przypadków właśnie o to chodzi, że musi czuwać. I trochę to ludzi przeraża. Inna kwestia, która przeraża, to fakt, tak ty powiedziałeś, mówi się o tym tylko w wypadku, kiedy jest źle, a nie kiedy jest dobrze. Bo fajnie to brzmi w mediach społecznościowych i można ludzi zachęcić do klikania w artykuły. Natomiast kwestia jest taka, że po prostu przez to, jak działa internet rzeczy, czyli że masz urządzenie fizyczne, masz jakieś połączenie, niech będzie internetowe, masz jakąś chmurę, do której te informacje lecą, masz tak naprawdę dużo elementów, z których się to wszystko składa, jeszcze masz jakąś aplikację, powiedzmy, którą to sobie monitorujesz, to azymutów tego ataku jest dużo więcej, dlatego ludziom się wydaje, że to jest bardziej niebezpieczne. No, nie bardziej niebezpieczne niż twój telefon komórkowy, którego używasz, tak? Tylko po prostu masz szersze spektrum elementów, z których to się to składa, tak? I musisz wiedzieć, że z każdym z tych etapów, czy na każde z tych miejsc musisz mieć świadomość, że coś takiego istnieje i po prostu trzeba się przygotować. Na całe szczęście już teraz twórcy przygotowują różnego rodzaju właśnie aktualizacje, usprawnienia, niejako pewne rzeczy się automatycznie dzieją, więc nie masz takiego strachu i lęku. Natomiast no, ta cyfrowa higiena, trzeba uczyć i uczyć i uczyć i pokazywać, z czego to się tak naprawdę składa, tak?
A jakie są największe zalety i zyski, jakie daje IoT?
Przede wszystkim szybkość. Szybciej wiesz, co się dzieje, szybciej możesz reagować, ale też przewidywanie tego, co nadejdzie. Na bazie danych, które spływają, możesz przeanalizować, która na przykład maszyna się zepsuje. Możesz przewidzieć, w którym czasie należy zrobić jakiś przestój. Możesz przeanalizować, czy nie trzeba skalibrować takiej maszyny. Więc wydaje mi się, że ta szybkość przede wszystkim to jest krok numer jeden. Dwa, no każdy chciałby móc przewidywać przyszłość, a dzięki internetowi rzeczy możesz to zrobić, tak? Skala ma tu znaczenie. Trzy, właśnie jak już o skali mowa, nie musisz manualnie przerabiać wielu, wielu plików czy wielu, wielu logów z danymi, tylko może za ciebie zrobić to maszyna, czy mogą za ciebie zrobić to czujniki. A to oczywiście wpływa na kolejne etapy rozwoju twojego przedsiębiorstwa. Cztery, bezpieczeństwo. Ty masz konkretne liczby, tak? Ja powtarzam hasło liczby nie kłamią, ludzie już tak, dzięki któremu wiesz dokładnie ile, kiedy, co, w jakim obszarze. Więc te badania, ten rozwój, ta analiza, czy to znów lepsze rozumienie otoczenia i tego, co ty robisz, jest fantastyczne. Prawda jest taka, że każda firma twierdzi, że doskonale wie, co robi w swoim otoczeniu, ale każda ma problemy. Żadna nie jest idealna i przez wprowadzenie internetu rzeczy możesz sprawić, że naprostujesz w krótkim czasie te problemy, które masz właśnie dzięki temu potencjałowi, dzięki możliwościom, które daje ci internet rzeczy.
Czy jeżeli powiem, że IoT da mi większą wydajność i niższe koszty, to chyba dokładnie zdefiniuję te największe zyski, jakie daje nam w firmie.
Jasne, gdybyśmy to jednym wskaźnikiem chcieli tak jakby podsumować, to jest wskaźnik OEE, tak? Ogólnej efektywności działania i każda firma opiera się właśnie na tym wskaźnik, jak wydajnie coś robi.
A na czym się opiera ten wskaźnik? Na czynnikach, które opierają się z kolei o czas. No bo wszystko możemy sprowadzić do czasu. Jak szybko coś robisz, jak szybko produkujesz, gdzie masz jakieś przerwy, gdzie masz jakieś luki. I internet rzeczy pozwala ci znaleźć i lepiej zrozumieć ten czas, który jest wykorzystywany w twojej firmie przez twojego pracownika, czy przez twoje maszyny i przy okazji spróbować podrzucić ci takie pomysły dotyczące tego, gdzie można by było to zoptymalizować, co można by było usprawnić, w jakim obszarze, jak zrobić to poprawnie albo jak zrobić to najwydajniej. Więc wydaje mi się, że ten internet rzeczy, gdybyśmy chcieli sprowadzić do jednego słowa albo wskaźnika klucz, no to jest ten OE i wydaje mi się, że gdybyśmy z tej perspektywy zaczęli patrzeć, to to wszystko będzie miało dużo, dużo większy sens.
Orange.